Niestety nie mogę dłużej milczeć o tym, co robią ukraińscy przywódcy, więc zaczniemy sobie od, jego, od ich e, skandalicznego oświadczenia. Izabela Leszczyna stawia warunek rządowi. Szef C B A zatrzymany i doprowadzony. Co to oznacza? A na koniec kolejne problemy Jaszczura i Ludwiczka. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie na kanale Bądź na Bieżąco. Zanim zaczniemy, chciałbym Wam e, polecić nasz wczorajszy wywiad z Grzegorzem Braunem. Było o dwudziestej pierwszej. Rozmawialiśmy, no to był taki pierwszy mocny komentarz powyborczy. Rozmawialiśmy o wielu kwestiach, między innymi o potencjalnym rządzie technicznym z Jarosławem Kaczyńskim, ale i o orędziu Donalda Tuska i e, zapowiedzianym wotum zaufania. No, skomentowaliśmy bardzo wiele tematów. E, zapraszam serdecznie, tu macie mały fragment tego wywiadu.
Chorągiewki P S L u drżą na wietrze i czekają, w którą stronę tutaj się obrócić. Tak, trzeba, trzeba destalinizacji, dekaczyzacji PiSu. Dajmy się ostatecznie podzielić na dwa walczące ze sobą plemiona ludożerców. Redakcje mediów głównego ścieku no już nie będą miały wymówki, żeby Konfederacji Korony Polskiej nie ujmować jako osobnego bytu politycznego. P I T C I T do likwidacji, stop ukrainizacji Polski, żadnych centrów integracji cudzoziemców. To jest nasza agenda.
A w opisie jest link do całego materiału. Koniecznie subskrybujcie nasz kanał, bo jest to weekend e, wywiadów. Jutro będzie wywiad, pojutrze, a nawet i w poniedziałek i we wtorek już mamy zaplanowane kolejne rozmowy. E, same naprawdę bardzo mocne, bardzo ważne wywiady, dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie. No i cóż, lećmy z pierwszym tematem.
Sprawozdanie Komisji Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Środków Przekazu o poselskim projekcie ustawy o ustanowieniu jedenastego lipca Dniem Pamięci o Polakach.
Sejm przyjął w środę ustawę ustanawiającą jedenastego lipca Dniem Pamięci o Polakach, ofiarach zbrodni dokonanej przez organizację ukraińskich nacjonalistów i Ukraińską Powstańczą Armię na Kresach Wschodnich drugiej Rzeczypospolitej. Nowe święto państwowe ma upamiętnić wydarzenia z lat tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego, kiedy ukraińscy nacjonaliści dopuścili się masowych zbrodni na ludności polskiej. Wicepremier i szef Ministerstwa Obrony Narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz pozytywnie ocenił tę decyzję parlamentu, podkreślając na platformie X, że tylko na prawdzie historycznej można budować wzajemne relacje. Zgodnie z przyjętą ustawą, ukraińscy nacjonaliści z różnych formacji działających na terenach województw wołyńskiego, tarnopolskiego, stanisławowskiego, lwowskiego i poleskiego oraz obecnych województw lubelskiego, i Podkarpackiego dopuścili się zbrodni na ludności polskiej. W tekście ustawy napisano, że odebrali funkcje życiowe ponad stu tysiącom Polaków, głównie mieszkańców wsi. Zniszczyli ich mienie i doprowadzili do przymusowego opuszczenia Kresów Wschodnich przez setki tysięcy ludzi. Apogeum tych wydarzeń przypadło na lipiec tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci, a symboliczną datą jest jedenastego lipca tego roku, kiedy Polacy byli eliminowani w około stu miejscowościach. Ministerstwo Spraw Zagranicznych na Ukrainie wydało w czwartek oświadczenie, w którym skrytykowało decyzję polskiego Sejmu. Ukraińscy dyplomaci ocenili, że ustanowienie tego Dnia Pamięci stoi w sprzeczności z duchem dobrosąsiedzkich stosunków między Ukrainą a Polską. Podkreślili, że takie jednostronne kroki nie sprzyjają wzajemnemu porozumieniu i pojednaniu, nad którym oba kraje pracują w ramach wspólnej ukraińsko-polskiej grupy do spraw dialogu historycznego. Ukraińskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych wezwało stronę polską do powstrzymania się od działań, które mogłyby prowadzić do wzrostu napięcia we wzajemnych relacjach. W oświadczeniu podkreślono, że Ukraina opowiada się za naukowym, pozbawionym uprzedzeń badaniem trudnych kart wspólnej historii. Ukraińscy dyplomaci przypominają, że oba narody mają wspólnego wroga, Rosję, i wzywają do wspólnego rozwiązywania problemów zamiast ich zaostrzania. Mimo zastrzeżeń do ustawy, Ukraina deklaruje kontynuację prac poszukiwawczo-ekshumacyjnych na swoim terytorium i w Polsce.
Dokonanego przez O U N U P A na Kresach Wschodnich drugiej Rzeczypospolitej Polskiej, druki numer tysiąc dwieście siedemdziesiąt jeden i tysiąc dwieście osiemdziesiąt siedem.
Polska jest narodem, który w trakcie swojej historii przeżył więcej krzywd niż niejeden naród na świecie. Niestety nasi rządzący często nic nawet nie robią, aby dbać o pamięć ludzi, którzy oddali życie za naszą wolność. Sprawa zbrodni wołyńskiej, mimo że wydarzenia te miały miejsce niemal sto lat temu, nadal nie została zakończona. Dodatkowo strona ukraińska robi wszystko, aby zamieść temat pod dywan. Mimo tego, że przekazaliśmy Ukraińcom miliardy dolarów w sprzęcie i pomocy humanitarnej, nawet to przekracza tam sto miliardów złotych, oni nie potrafią nawet zgodzić się na ekshumację i pozwolić nam, by rodziny ofiar e, mogły w końcu należycie pożegnać swoich przodków. Dodatkowo na Ukrainie nadal panuje kult Bandery, który był zwykłym zbrodniarzem, a kijowski rząd kreuje go na bohatera. Niestety, mimo wszystkich deklaracji o przyjaźni polsko-ukraińskiej, ich rządzący ciągle robią wszystko, aby skłócić nasze narody, mimo że często zdarzało się im być bezczelnymi, teraz przekroczyli już wszelkie granice. W odpowiedzi na plany uchwalenia Dnia Pamięci stwierdzili, że za rzeź wołyńską nie są odpowiedzialni Ukraińcy, nazywając Wołyń tak zwanym ludobójstwem. Do tego jeszcze mieli czelność nazywania upamiętniania ofiar próbą... Do, do, dodali, że jest to próbą zniszczenia naszych kontaktów. Jeśli ktokolwiek próbuje zniszczyć nasze kontakty i relacje, to są to właśnie oni i bardzo dobrze im to wychodzi. Brak słów. Lećmy dalej.
Co z ustawą o szpitalach, który pani tak na sztandary wniosła? Dlaczego rząd jej jeszcze nie przyjął?
Minister zdrowia Izabela Leszczyna postawiła rządowi ultimatum dotyczące reformy systemu ochrony zdrowia. W rozmowie w programie Graffiti na antenie Polsat News zapowiedziała, że jeśli w tym roku nie uda się uchwalić ustawy reformującej szpitale, poda się do dymisji. Minister podkreśliła, że bez tej reformy system ochrony zdrowia nie będzie mógł funkcjonować. Odpowiadając na pytanie dziennikarza o ewentualną rezygnację ze stanowiska, Leszczyna jednoznacznie zadeklarowała: jeśli nie uda się zrobić nic ze szpitalami, to z pewnością tak. Jednocześnie wyraziła przekonanie o sukcesie projektu, dodając, że nie ma planów dymisji, ponieważ jest pewna, że ustawa zostanie przyjęta. Minister przyznała podczas rozmowy z Marcinem Fijołkiem, że prace nad ustawą trwają dłużej niż pierwotnie zakładano. Tłumaczyła to złożonością problemu, przypominając, że przez trzydzieści lat różne rządy bezskutecznie próbowały zreformować system ochrony zdrowia. Poprosiła o cierpliwość, zapewniając, że tym razem reforma zostanie przeprowadzona. Leszczyna stanowczo podkreśliła, że dalsze opóźnienia są niedopuszczalne i ustawa musi zostać uchwalona jeszcze w tym roku. Minister uznała termin za ostateczny, nie pozostawiając miejsca na kolejne przesunięcia harmonogramu prac nad reformą szpitali.
To ja proszę jeszcze o trochę czasu i zrobimy to.
O ile? Do końca wakacji, jesienią?
Znaczy w tym roku musimy to, w tym roku musi ta ustawa wejść.
Nasza służba zdrowia jest w rozsypce niemal od samego początku utworzenia naszego narodu. Każda następna władza obiecuje reformy, które mają poprawić sytuację, ale często kończy się to na niczym albo nawet na jeszcze gorszej sytuacji. A sytuacja jest na tyle zła, że jedna reforma nie wystarcza, aby ją poprawić. Realnie trzeba by poczynić wielopoziomowe, systemowe zmiany, których wprowadzenie zajęłoby lata, a może nawet i dekady. Większość Polaków jest już przyzwyczajona do korzystania z prywatnej służby zdrowia przez kolejki, które często są tak długie, że po prostu jesteśmy zmuszeni zapłacić prywatnym lekarzom. Mimo że politycy ciągle obiecują skrócenie kolejek, to realnie doprowadzili do odwrotności, wpuszczając do Polski miliony ukraińskich uchodźców, którzy obecnie korzystają z naszej służby medycznej na identycznych warunkach jak Polacy. Jest duża grupa uchodźców, którzy nawet nie chodzą do pracy, a i tak mają równe prawa jak Polacy. Niestety sama reforma nie zda się na wiele. Najpierw powinniśmy zadbać, aby N F Z służył właśnie głównie przede wszystkim Polakom i ludziom, którzy się do niego dokładają.
Ernest Bejda, były szef C B A, zatrzymany przez policję, ma być doprowadzony na przesłuchanie przed komisją Pegasusową.
szóstego czerwca rano, na polecenie Sądu Okręgowego w Warszawie, policjanci zatrzymali Ernesta Bejdę, byłego szefa Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Mężczyzna został doprowadzony na komisję śledczą dotyczącą systemu Pegasus o godzinie dziesiątej trzydzieści. Informację o zatrzymaniu przekazał rzecznik Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji Jacek Dobrzyński Za pośrednictwem mediów społecznościowych. Według ustaleń mediów, stołeczni funkcjonariusze nie zastali rano byłego szefa C B A w jego miejscu zamieszkania, po czym rozpoczęli poszukiwania. Ernest Bejda miał się stawić przed Sejmową Komisją Śledczą, jednak wcześniej czterokrotnie nie odpowiedział na wezwania komisji. Ostatni raz miał zeznawać trzydziestego pierwszego marca tego roku. Z odtajnionych dokumentów Ministerstwa Sprawiedliwości wynika, że Ernest Bejda był jedną z kluczowych osób odpowiedzialnych za nabycie systemu Pegasus. W dwa tysiące siedemnastym roku podpisał umowę na przekazanie dwudziestu pięciu milionów złotych do Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Drugą stroną porozumienia był ówczesny wiceminister sprawiedliwości Michał Woś. Komisja śledcza bada okoliczności zakupu i wykorzystania wspomnianego systemu inwigilacyjnego. Ernest Bejda kierował C B A w latach, gdy dokonano tej transakcji. Jego niestawiennictwo przed komisją skutkowało wydaniem przez sąd nakazu doprowadzenia, który został zrealizowany przez służby porządkowe.
Policja o szóstej rano, jak informuje rzecznik M S W I A, zatrzymała Ernesta Bejdę, byłego szefa Centralnego Biura Antykorupcyjnego.
Zatrzymanie kogoś na tak wysokim stanowisku jest niewątpliwie wydarzeniem wyjątkowym, ale jak zawsze przy takich aferach jest ona związana z, ściśle z polityką i będzie wykorzystywana do walki politycznej, która no, się teraz toczy. Chyba nikogo nie powinno to nawet dziwić, biorąc pod uwagę to, czym się zajmują obecnie służby. Zamiast spełniać swoje obowiązki i bronić naszego narodu, nasze służby są wykorzystywane do walki politycznej. Chyba w praworządnym narodzie kraju nie powinno dochodzić do sytuacji, w której służby zajmują się prześwietlaniem kandydata na prezydenta, aby obecna władza miała amunicję do wykorzystania tego w kampanii prezydenckiej. Nie powinno też dochodzić do urządzania obław na ludzi, którzy mieli czelność wywiesić baner obrażający konkretnego kandydata. Oczywiście mam na myśli sprawę toruńskiego Zorro. Od lat docierają do nas słuchy o tym, że służby są wykorzystywane przez polityków. Niestety nic nie zapowiada, aby ta sytuacja miała się zmienić. Fakt zatrzymania szefa C B A jest po prostu skutkiem takich praktyk.
Warszawska policja zatrzymała trzech patostreamerów, Wojciecha O., Marcina O. i Mirosława R. Chodzi o podejrzenia popełnienia przestępstwa.
Rzeczniczka Prokuratury Okręgowej Warszawa-Praga, prokurator Karolina Staros poinformowała, że w środę zakończyły się czynności prokuratorskie z udziałem liderów dwóch ruchów politycznych. Chodzi o śledztwo dotyczące nawoływania do agresji oraz innych czynów zabronionych. W postępowaniu wzięli udział Marcin Osadowski z ruchu Rodacy Kamraci oraz Mirosław R., związany z ruchem Polskie Żółte Kamizelki. Marcin Osadowski został przesłuchany w charakterze podejrzanego, a następnie przedstawiono mu zarzuty. Obecnie pozostaje on do dyspozycji prokuratora. Z kolei Mirosław R. również usłyszał zarzuty, jednak po zakończeniu czynności procesowych został zwolniony i objęty dozorem policji. Obaj mężczyźni są związani z działalnością swoich ugrupowań. Równocześnie prowadzone były czynności z udziałem Wojciecha Olszańskiego, również powiązanego z ruchem Rodacy Kamraci. Po ich zakończeniu okazało się, że zarówno Olszański, jak i Osadowski usłyszeli szereg zarzutów. Prokurator zdecydował o skierowaniu wniosku o areszt tymczasowy dla obu mężczyzn. Uzasadnieniem tej decyzji była konieczność zabezpieczenia prawidłowego toku postępowania oraz uniemożliwienie podejrzanym wpływania na proces. Według ustaleń prokuratury Wojciech Olszański ma odpowiadać za siedemdziesiąt osiem czynów, natomiast Marcin Osadowski za sześćdziesiąt cztery czyny. Zgromadzony materiał dowodowy wskazuje, że przez kilka lat prowadzili oni audycje internetowe oraz organizowali wydarzenia, podczas których mieli grozić przemocą z pobudek politycznych, zachęcać do stosowania siły oraz znieważać osoby ze względu na narodowość i wyznanie. Ponadto mieli wychwalać działania wojenne Rosji na Ukrainie. Ruch Rodacy Kamraci został wyrejestrowany w ubiegłym roku, natomiast Polskie Żółte Kamizelki to ugrupowanie znane z radykalnych poglądów.
W tej sprawie zatrzymany został jeszcze Mirosław R., związany z ruchem Polskich Żółtych Kamizelek.
Walka z patostreamami jest ważnym tematem w naszych mediach od kilku lat i chyba każdy się zgodzi, że no jest to w pewnym sensie coś ważnego, zwłaszcza kiedy dostęp do tego mają dzieci. Powinniśmy dbać, żeby internet nie zmienił się w bagno, w którym jedynymi treściami są alkohol i przemoc, a jeśli rządzący w żaden sposób nie zainterweniowaliby, no to właśnie do tego sytuacji, do tego typu sytuacji mogłoby teoretycznie dojść. Walka jednak nie powinna przekraczać pewnych granic wolności słowa. Aresztowanie Jabłonowskiego jest takim jawnym aktem, atakiem na wolność słowa. Oczywiście trzeba przyznać, że wyrażał kontrowersyjne poglądy, ale czy to powinno być powodem, żeby go aresztować? Wprowadzanie cenzury zaczyna się zawsze od walki z najskrajniejszymi przypadkami, a później granica ta jest coraz bardziej przesuwana, aż do momentu, w którym wolność słowa znika kompletnie. Pamiętajcie o tym. I jeszcze raz przypominam, że wczoraj o godzinie dwudziestej pierwszej był wywiad, wywiad z Grzegorzem Braunem. Link do niego macie w opisie. Oglądajcie koniecznie.